Co Brytyjki sądzą o Polsce i Polakach? Daniel Lalewicz, Polak, który wychowywał się w Anglii, opublikował rozmowę z dwiema młodymi kobietami z Manchesteru, które odwiedziły Kraków. Przede wszystkim były w szoku, że Polska nie jest brudna i zaniedbana. Mało tego, nie widziały bezdomnych i tu muszę przyznać, no, że na tle światowym naprawdę jesteśmy pod tym względem niemalże wybitni, bo u nas naprawdę jest czysto i w porównaniu do takiego Paryża czy Berlina, w Warszawie, no tu akurat mieszkam, na ulicach prawie nie ma bezdomnych. Dziewczyny troszeczkę ponarzekały na to, że w Krakowie jest za dużo gołębi. Nie wiem, jak to skomentować. Czy wyobrażają sobie życie w Polsce? Bez zastanowienia odpowiedziały, że nie, bo za mało się tu zarabia. A co sądzą o Polakach? Uważają, że jesteśmy nieuprzejmi albo wręcz niegrzeczni, że chwilę wcześniej jakiś chłop prawie w nie wjechał rowerem i jeszcze je skrzyczał w związku z tym. A, a u nich w kraju jednak przeważnie w takiej sytuacji po prostu mówi się co? Przepraszam. Akurat to też sobie, szanowni państwo, wyobrażam, bo faktycznie wbrew obiegowej opinii o naszym przyjaznym usposobieniu raczej jesteśmy strasznie narwani. Ostatnio byłem na wakacjach i niemiłych ludzi spotkałem dopiero na lotnisku, kiedy wróciłem do Polski. Zgadzacie się z opinią tych dwóch Brytyjek?